Witam. Niby niepozorne auto, natomiast zakres prac, jakie wykonaliśmy, dorównywał niejednej klasie premium. Toyota Yaris Cross, bo to o niej mowa, przyjechała do nas prosto z salonu na kompleksowe zabezpieczenie. Wykonaliśmy tam konserwację podwozia, lakier zabezpieczyliśmy powłoką ceramiczną, natomiast cały front samochodu bezbarwną folią PPF. Tak więc jeśli odbieracie nowe auto z salonu i chcecie je kompleksowo zabezpieczyć, zapraszamy do kontaktu.